A więc tak, jest pana. Tutaj jest zestaw naprawczy. To i to, to jest sprężarka. Tutaj to trzeba podłączyć do gniazdka zapalniczki, włączyć samochód. Zaraz będzie ciąg dalszy. Tutaj odrywamy i tu trzeba przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni. Znaczy instrukcja niby tu jest. Zaraz zobaczymy, co będziemy robić dalej. Tak, nasza wtyczka. Gniazdko zapalniczki, ale to i tak trzeba dopiero włączyć samochód, nie? Nie ma lekko. Mamy wentyl. Przykręcamy z tego urządzenia. A tutaj jest skala, do jakiej napompować. Włączamy sprężarkę.
Nie wystrzeliło. Teraz się twoje.
Tak oto napompowaliśmy. Zakręcamy. O! Teraz trzeba poszukać nakrętki. Oto takie podsumowanie. W oponie był wkręt yy, i jak się okazało, wulkanizator mówi w żadnym wypadku nie stosować tego zestawu naprawczego, przynajmniej nie tego mleczka, bo będzie duży problem. Zakład nie przyjmie, yy, każdy będzie się wymigiwał od tego. Jeżeli już, to napompować sprężarką i spróbować dojechać. W każdym razie nie tego mleczka. Nie ten zestaw naprawczy. Nie w takim wydaniu. Eee, no ale to dopiero się dowiedziałem po wszystkim. Na szczęście nie wykręcałem tego wkrętu i dojechałem do wulkanizatora i on mi zrobił to metodą na sznurek. Trudno to opisać, ale generalnie jakoś mogę jeździć dalej. Ale nie stosujcie zestawu naprawczego.